Wam dzisiaj z nami jest Rampowicz Jacek, który nam opowie o wydarzeniu, w którym brał udział. Jacek, co to było za wydarzenie?
Był to Sejmik Osób Niepełnosprawnych Województwa Podkarpackiego, w którym brali udział osoby niepełnosprawne oraz, co najważniejsze, bardzo dużo dyrektorów instytucji, które są już tak jakby bardzo niezbędne osobom niepełnosprawnym, między innymi dyrektor Podkarpackiego Oddziału P F R O N, dyrektor Podkarpackiego Oddziału N F Z, czy przedstawiciele ministerstwa na szczeblu rządowym, a organizatorem był, współorganizatorem między innymi był Caritas Diecezji Rzeszowskiej.
Jacek, byłeś tu z ramienia, byłeś jednym z prelegentów. O czym opowiadałeś?
Opowiadałem o, o tym, akurat brałem w panelu dyskusyjnym, jak się potoczy, jak się toczy moja aktywność i rehabilitacja zawodowa i społeczna. Przy okazji też zadałem dyrektorowi N F Z-u czy dyrektorowi P F R O N-u pytania, które dotyczą osób niepełnosprawnych, między innymi o dofinansowanie do zakupu samochodów, czy jeżeli chodzi o dyrektora N F Z-u, to o dofinansowanie do przedmiotów ortopedycznych.
Czy twoim zdaniem takie wydarzenia są potrzebne?
Tak, jak najbardziej są potrzebne, ponieważ w jednym miejscu mogłem spotkać wielu właśnie oficjeli, dyrektorów wspomnianych wyżej instytucji, gdzie pojedynczo dostać się do nich na rozmowę, porozmawiać, zadać pytania, dowiedzieć się czegoś, byłoby mi bardzo trudno.
Myślisz, że y, takie konwenty, takie wydarzenia y, zmienią coś w społeczności, czy, czy bardziej to jest puste rozmowy?
Trudno powiedzieć, czy, czy, czy to zaraz coś zmieni. Podejrzewam, że, że na, na efekty takiego, takiego sejmiku trzeba będzie trochę jeszcze poczekać, ale na pewno da to to, że dyrektorzy przełożeni instytucji, które służą osobom niepełnosprawnym, usłyszą głos niepełnosprawnego. Najważniejsze jest to, że o, o wynikach ich działań mogłem powiedzieć ja sam, jako osoba niepełnosprawna, z pozycji niepełnosprawnego. Nikt inny, jak osoba niepełnosprawna, do tego by się nie odniósł.
Inaczej, lepiej. Także bardzo dobrze, że właśnie usłyszeli ten nasz głos, który moją skromną osobą miałem zaszczyt wyrazić.
Sądzisz, że dyrektorzy i wszyscy inni będą na tyle odpowiedzialni, żeby wszystkie te postulaty zapisać i, i dać do realizacji? Czy...
Trudno mi powiedzieć, czy będą na tyle odpowiedzialni, czy nie i co z tym zrobią, ponieważ e, nie znam ich osobiście, prawda? Nie znam ich prywatnie, żeby się wypowiadać na temat ich kompetencji bądź niekompetencji, odpowiedzialności bądź nieodpowiedzialności. W każdym razie dobrze, że ten głos wybrzmiał i mam nadzieję, że podejdą, wierzę w to, że podejdą do sprawy poważnie. Gdybym w to nie wierzył, to by mnie tutaj nie było.
A my, co sądzisz o y, dostosowaniu miasta Rzeszowa i ogólnie Podkarpacia pod osoby niepełnosprawne?
Jeżeli chodzi o Podkarpacie, no to ostatnio trochę jeżdżę dzięki programowi asystenta prowadzonego przez Caritas Rzeszowski, no to zależy, do którego miasta się pojedzie, tak? Są miasta, gdzie jest to dobrze zastosowane, są miasta, gdzie jeszcze wiele do życzenia pozostaje, ale jeżeli chodzi o Rzeszów, no to jest, uważam, że bardzo dobrze dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych. Wiadomo, zawsze znajdzie się coś do zrobienia, ale tak ogólnie to mogę powiedzieć, że Rzeszów jest na in plus.
Dziękuję za bardzo za te kilka słów. Miło byłoby Cię spotkać i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.